W samym sercu Warszawy, gdzie dziś brukowane ulice Starego Miasta rozbrzmiewają krokami turystów i echem dzwonów z pobliskich kościołów, kryje się cień dawnego strachu. W czasach, gdy miasto nie miało jeszcze wysokich kamienic, a mury obronne pamiętały husarię i łoskot najazdów, opowiadano szeptem historię o istocie, której spojrzenie odbierało życie szybciej niż miecz kata. Bazyliszek, potwór spod ulicy Krzywe Koło, był grozą nocnych opowieści i realnym zagrożeniem dla tych, którzy mieli odwagę zejść do mrocznych piwnic stolicy. Legenda głosi, że dawno temu, w jednej ze starych kamienic przy ulicy Krzywe Koło, znajdowało się pomieszczenie, do którego nikt nie odważał się wchodzić. Mówiono, że to przeklęta izba, gdzie każdego śmiałka spotykał nagły i tajemniczy koniec. Ludzie mówili, że ich ciała znajdowano skamieniałe, z szeroko otwartymi oczami i twarzami zastygłymi w przerażeniu. Nikt nie wiedział, co działo się w środku. Z czasem mieszkańcy kamienicy opuścili ją, przekazując ostrzeżenia z pokolenia na pokolenie: nie patrz tam, gdzie śmierć zerka. Nie brakowało jednak takich, którzy nie wierzyli w przesądy. Pewien śmiałek, młody żołnierz, który nie znał strachu i śmiał się z opowieści starców, postanowił zejść do piwnicy uzbrojony jedynie w miecz i lampę. Przeszedł przez drzwi, a kiedy po wielu godzinach nie wrócił, posłano za nim innych. Znaleziono go nieruchomego, zimnego jak kamień, z rozszerzonymi źrenicami i dłonią wciąż zaciśniętą na rękojeści broni. Wtedy nikt już nie miał wątpliwości, w tej piwnicy mieszka zło. To właśnie tam, według podań, miał zamieszkiwać bazyliszek, potwór zrodzony z jaja złożonego przez koguta, a wysiedzonego przez ropuchę lub węża. Jego ciało było hybrydą, ogon węża, skrzydła nietoperza, łapy koguta, a oczy, oczy, które zabijały samym spojrzeniem. Nie musiał dotykać, nie musiał syczeć, wystarczyło, że spojrzałeś i serce przestawało bić, dusza uciekała, a ciało pozostawało jak martwa rzeźba. Strach rósł, a nikt nie potrafił znaleźć sposobu, by pokonać potwora. Aż w końcu pojawił się człowiek, który nie był ani silny, ani sławny, lecz sprytny i uważny. Według jednej z wersji opowieści był to młody chłopak z rodziny szklarzy. Zamiast broni wziął ze sobą zwierciadło, stary, wypolerowany kawał szkła, tak gładki, że odbijał świat jak tafla jeziora. Zszedł do piwnicy z lustrem przed sobą. Kiedy bazyliszek wyłonił się z ciemności, gotów do śmiercionośnego spojrzenia, ujrzał w szkle własne oczy. I to wystarczyło.
Potwór zginął od własnego wzroku, padając martwy w miejscu, gdzie przez dziesięciolecia siał strach. Od tamtego czasu piwnica została zamknięta, a ludzie wrócili do życia bez lęku. Ale pamięć o bazyliszku przetrwała w nazwach ulic, w starych podaniach, w herbach i obrazach. Dziś w miejscu, gdzie miała znajdować się legendarna siedziba potwora, wisi tablica, a dzieci w muzeum mogą oglądać jego rzeźbioną podobiznę. Czy był prawdziwy? Trudno powiedzieć. Może bazyliszek to symbol lęków mieszkańców średniowiecznego miasta, obraz sił, których nie rozumieli. Może to echo opowieści, które przybyły z południa Europy, gdzie w bestiariuszach i opowieściach ludowych podobne stwory grasowały od wieków. A może w tej warszawskiej piwnicy naprawdę coś mieszkało. Coś, czego wzrok był silniejszy od stali, a obecność wyczuwalna w zimnym powiewie, który czasem wciąż uderza w twarz, gdy zbyt długo stoisz przy krzywym kole. Tak czy inaczej, legenda o bazyliszku nie umarła. Ona tylko śpi. I czeka, aż ktoś znów odważy się spojrzeć.